Nauka bowiem krzyża, jak pisze święty Paweł, która jest głupstwem dla świata, dla nas jest mocą Bożą. Rozumieli to dobrze mieszkańcy Podhala. Kiedy się kończył wiek dziewiętnasty, a rozpoczynał współczesny, ojcowie wasi na szczycie Giewontu ustawili krzyż. Ten krzyż tam stoi i trwa. Jest niemym, ale wymownym świadkiem naszych czasów. Rzec można, iż ten jubileuszowy krzyż patrzy w stronę Zakopanego i Krakowa i dalej w kierunku Warszawy i Gdańska. Ogarnia całą naszą ziemię od Tatr po Bałtyk. Chcieli wasi ojcowie, aby Chrystusowy krzyż królował w sposób szczególny na Giewoncie. I tak też się stało. Wasze miasto rozłożyło się u stóp krzyża. Żyje i rozwija się w jego zasięgu. I Zakopane, i Podhale. Mówią o tym również przydrożne kapliczki, pięknie rzeźbione, z troską pielęgnowane. Chrystus towarzyszy wam w codziennej pracy i na szlakach górskich wędrówek. Mówią o tym kościoły waszego miasta, te stare, zabytkowe, kryjące w sobie całą tajemnicę ludzkiej wiary i pobożności, a także te nowe, niedawno powstałe dzięki waszej ofiarności, jak chociażby parafialny Kościół Świętego Krzyża parafii Matki Bożej Fatimskiej, na terenie której się znajdujemy.
Wiara ojców Nasych, ej, nos przyprowadziła, ej, wiara Boga Ojca, ej, wszystkich Stworzyciela, ej, wiara Boga Ojca, ej, wszystkich Stworzyciela, ej, Syna Bożego, ej, będę adorować, ej, co się będzie za noc, ej, teraz ofiarować, ej, co się będzie za noc, ej, teraz ofiarować. Ej, Ducha Świętego, ej, co odmienia ziemię, ej, prowadziło świecą, ej, przybliżo zbawienie, ej, prowadziło świecą, ej, przybliżo zbawienie. Ej, chwała Trójcy Świętej, ej, niech se będzie chwała, ej, co by wiara Ojców, ej, w dzieciach pozostała. Ej, co by wiara Ojców, ej, w dzieciach pozostała.
Najukochańszy Ojcze Święty, szczęśliwi i wdzięczni Bogu, Trójcy Jedynemu, iż wejrzał łaskawie na niskość naszą, a naród polski wydźwignął, wyniósł w wielkim Synu gór naszych i zawołał do gór świętości niebieskich, pchnął na szlaki zwycięstw nad złem, żeby grzechy, wady powypędzać, by zakwitło miłością rodzinne szczęście, Oczy dzieci i młodzieży były ufne, czyste, a życie mężczyzn, kobiet i starców mężne, owocne, pogodne wiarą. Przeto dziękujemy, Ojcze Święty, żeś nas wydostał z czerwonej niewoli, a teraz chcesz i uczysz, jak dom ojczysty Polski wysprzątać z tego, co hańbi, rujnuje, zniewala, gubi. Dziękujemy za ojcowską i synowską troskę. Dziękujemy za modlitwy, ofiary i upomnienia Twoje. A w czym żeśmy Boga zdradzili, zasmucili, przepraszamy. Przepraszamy za zwątpienie, niedochowanie wierności, nieodpowiedzialne korzystanie z daru wolności. Przyrzekamy, jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji chlubnej przodków naszych, a ślubów jasnogórskich narodu polskiego dochować, jak ongiś książę Mieszko. U zarania dziejów naszych ziemię polskie poddał stolicy apostolskiej. Tak my, górale polscy, dzisiaj, dnia szóstego czerwca roku pańskiego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego u stóp krzyża na Giewoncie składamy hołd najukochańszemu synowi gór, największemu z rodu Polaków, papieżowi, Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, zawierzając nasze rodziny, nas samych i te góry nasze, świadomi, że On nam przed Bogiem i ludźmi największej krasy dodaje swoim świętym pasterzowaniem. Pomóż nam, Ojcze Święty, swoim błogosławieństwem wydostać się z wszelkiej śmierci do życia miłością prawdziwą i tak przejść próg nadziei w nowe, trzecie tysiąclecie. Panie Boże, prowadź!
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć sławy Polski naród, polski ród, Nie damy nas